Siemaneczko, dzisiaj nagrywamy karty piłkarskie. Jak widzicie, mamy te wszystkie. No, dosyć widać. Tu mamy limitki. Tutaj jest Emor. Tutaj jest EVB. Tu też. A tu Krakowiak. Tu mi brakuje parę minutów. Tu są Chile. Tu mam Zybac. Nie chce mi się brać. Tu mam z tego. A tu mam najmocniejszego playa. Ten jest zawodowy. Bardzo dobrze gra. Tu jest BVB. Tu jest BVB, a tu Schalke. Tu jest Schalke znowu. Tu jest z... Nie wiem jaki kraj. Tu jest Polska, Rzeźniczak. A tu jest z Legii Neymar i Nikolić. A tutaj jest Nicolas Lambert. Tu Simon Klarer. I obejrzymy dalej. Tutaj jest prawie cały, tylko znaczek. Tu jest całe. Ten znaczek długo musiałam. Tu mi brakuje tylko bramkarza. A tu mi brakuje 3 karty. Tu jest Licertes City FC. Tu jest ten z de Madrid, Alte de Madrid. Tu jest Barcelona, Neymar. A tu jest Marcelo i Werner, nie wiem. Tu jest bramka z Paryża. Tu jest Paryż. Tu jest ten, co długo też. Tu jest Norway. Tu jest Fafina jakiś. A tu jeszcze jest to. Tu mam całe Borussię BVB. Tu Schalke mi brakuje dwóch znaczek i ten. Tu mi to brakuje. Tu znaczka dużo. Tu trzech jeszcze na dole mam.
Tu jest Murzyn, biały, biały, Murzyn, biały. Tu jest Roma. Brakuje tylko dwóch. Tu jest Ajax. A tu cała Legia Warszawa. Długo czekam na ten znaczek. Tu FC Porto. Tu jest Sporting. A tutaj jest FC Zenit. A tu jest najrzadszy znaczek, to teraz chcę się wymienić za złotą kartę. Tu jest Belgia, prawie cała, tylko dwóch brakuje. Tu jest Anglia. Nie widać. Tu jest Niemcy. Niemcy brakuje Hektor. A tu jest prawie cała Portugalia. A tu jest Afryka, jest Messi tutaj. A tu jest Brazylia. Tylko znaczek mi brakuje. A tu są Chile, co wygrały Amerykę. Nie wiem. Tu jest Kolumbia. Tu jest Pepe. Tu jest Diego Goni. Tu, co to jest? Kto to jest tu? Tu jest Jomes Rodríguez. Tu jest Thiago Alicjen. A tu jest z kolejny FC City. Tu jest São Paulo FC. Tu jest Michał Nalepa. A tu jest z Legii kolejny zawodnik. Dobry Gulmer. A tu jest Nicolas Lumbers. Tam też był. I jak Wam się spodobał odcinek, zostawcie łapkę w górę lub w dół. Jak lubicie, to w górę, to będzie więcej odcinków z Boa XD. Do zobaczenia, widzimy się ponownie. Do widzenia. Pa, pa.